Co my tu mamy, proszę Państwa? Klasyczne wyścigowe opony cross country 29 na 2,25. Mamy tutaj nowego X-Techa Di2, mamy piękną kasetę MTB Garbaruka, mamy jeden blacik też od Garbaruka, mamy piękną karbonową ramę, mamy tutaj, co my tu jeszcze mamy? Mamy tutaj Sida 100 mm, czyli też klasyka ścigania cross country, ale wtedy wjeżdża on cały na czarno, baranek.
Bo proszę Państwa, jesień się zaczęła, czyli idealny czas na testowanie właśnie takich rowerów. To nie jest gravel z amortyzatorem, to jest prawdziwy, rasowy drop bar MTB, czyli po prostu rower górski z kierownicą typu baranek. Nie ukrywam, że już długo, długo polowałem na to, żeby sobie pojeździć na takim sprzęcie. Co więcej, jest to rower od polskiej marki, czyli Grind, i taki rowerek będziemy tej jesienią, moi drodzy, kolejny testować.